Eurowizyjne, cześć, siema, hello, witamy Was w kolejnej naszej reakcji na kolejny um, występ eurowizyjny z kolejnych preselekcji, ale to dzisiaj ładnie kolejny, kolejny, kolejny i kolejny.
Cześć. <laughs> No dzisiaj lubisz to słowo.
Tak, bardzo dzisiaj lubię, e, bo dzisiaj będzie Kaj
Kaj, Kaj to jest. Gdzie jest ta rycka, co?
w Szwecji. <laughs>
<laughs> Tak. I wbrew pozorom, słuchajcie, to nie Śląsk, tylko Szwecja dzisiaj wchodzi na tapet.
E, Mi się bardzo podoba tytuł. E, Ja tu zerknę jednym okiem. Bara, bada, bas, bastu. O.
Czyli Barbara Bastuj.
<laughs> Tak, bastujemy, ale wspólnie oglądamy.
Usiądź z nami, pogadamy, co zostanie między nami. Podcast między nami. Usiądź z nami, pogadamy, co zostanie między nami. Podcast między nami.
Teraz leci intro.
Tararara, usiądź z nami, pogadamy, to zostanie między...
Pogadamy, to zostanie między nami.
No dobra.
<laughs> um,
No dobra, to możemy zaczynać.
Oczywiście.
Odpalam. Gotowa?
Nie, już przebieram nóżkami. Oczywiście, oczywiście.
Kiełba! <laughs>
Oj, zjadłabym taką kiełbę z ogniska.
Z grilla.
No.
Nåja! Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ.
Nic nie rozumiem.
Fyra väggar i träpanel.
Ale nie szkodzi.
Bo wiesz, że to panowie w ogóle są z Finlandii.
O!
<laughs> Żeby było śmieszniej. Ale te garniaczki takie, takie leśne.
Tango med Arja Saijonmaa.
Nie masz takiego wrażenia, że ich stylizacje e, są takie jakby niemieckie?
No takie troszkę niemieckie, ale wiesz, takie moro, tak żebyśmy się w lesie zgubili, bo tam jakieś drzewka, nie drzewka, to ognisko.
<laughs> Strasz... Strasznie nie, chciałbym nie używać tego słowa, więc nie powiem, ale powiedzmy, że tak od Niemców odskoczmy i prze, przeskoczmy na harcerzy.
S. <laughs>
Niech to będą harcerze.
No dobrze, no zobaczmy w takim razie, co ci e, szwedzcy harcerze z Finlandii mają do zaśpiewania. <laughs>
<laughs> Łamaniec językowy gotowy.
Oj, dymek jak w, po w polskich preselekcjach, jak kiedyś były.
Sauna. Bies- biesiadówka.
No, bacu, bacu.
O, Jezu!
Chodzi. <laughs> Buja, ale patrz, jak oni się ruszają, więc to ja sądzę, że w Bazylei to tam tłum oszaleje, nie?
Niesamowite.
Nie są to jakieś trudne kroki. Rączka, rączka. Rewelacja.
Stopuję, wiesz co?
No.
To jest mocne. To jest bardzo mocne wejście.
To jest taki trochę taki joke entry, ale nie do końca, bo jest tak pół żartem, pół serio, no ale jeszcze nie wiemy, no zostało nam prawie dwie minuty do odsłuchania.
Przede wszystkim, przede wszystkim jest chwytliwe.
Jest bardzo chwytliwe, wpada w głowę, mimo że kompletnie nie wiemy, o czym oni śpiewają.
Nie, nie musimy, nie musimy. Pamiętasz, jak śpiewaliśmy Numa Numa Jej?
<laughs>
Każdy to śpiewał?
Numa, numa jej, no, no, no.
Tak. A teraz będziemy śpiewać Bastu Bastu. Lecimy.
Barbara zbastuj. <laughs> O, Barbara z Bastuj.
Jo.
O, patrz, i teraz ja już wiem, co oni budują. Saunę. <laughs>
Ja, just ja.
Saunujesz?
Czasem.
Helppo vattno med rongunu.
Lubię.
Tik tik tak hur länge orkar du? nittio grader, vi är nästan där.
Tu zrozumiałam tylko jakieś tik-tik-tak. <laughs>
Perkele, det var på Permanjär.
Jaka dykcja. To R jest takie twarde.
Sveitin lakkar, ja ja.
O, o, o. Sauna.
O Jezu. To jest genialne!
<laughs>
To jest genialne!
No nóżka chodzi sama, nie? Ale trochę to brzmi jak tak solo, solo i Blanka.
Trochę tak.
A może wymyśli, zróbcie mi dobrą piosenkę w motywie solo, tylko zmieńcie tekst. <laughs>
Ale wiesz co? Um, co trzeba mieć w głowie, żeby tak, napiszmy piosenkę o saunie. <laughs>
Bara, bara, bastu, bastu, sauna. <laughs>
Wiesz co, ja naprawdę kibicuję Justynce. Oczywiście jestem z nią całym sercem, ale może mieć konkurencję i to silną konkurencję tutaj.
No, no, jest chwytliwe, dobrze brzmi, nie ma fałszu, jest obrazek, jest show na scenie, czyli wszystko to, co potrzebujemy na Eurowizji.
Brzmi bardzo twardo, ale jednocześnie bardzo przyjemnie, czyli te wszystkie, wiesz, takie, takie twarde R, T, K i tak dalej, tak, tak bardzo rytmiczne.
No i to, to buja, to pobujajmy się, bo mamy jeszcze, jeszcze chwilę, mamy może nas czymś zaskoczą.
Dawaj, dawaj, nie mogę się doczekać.
Bara, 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 bara. To, to chyba będzie piosenka, która u mnie na playliście wyląduje, nie? Bara, bara.
O Jezu.
Ty może sobie zmień dzwonek, jak będę dzwonić. <laughs>
O, przepraszam, ale tancerze z tyłu w ręczniczkach, przepraszam. <laughs>
Są dymy, jest światło.
Jezu, teraz każdy się bawi. Nieważne, czy lubisz ten rodzaj muzyki, czy nie bawisz się.
No buja. Sauna.
To jest genialne.
<laughs> Sauna.
To jest tak dopracowane.
Popatrz, tu stajemy, kucamy, stajemy, kucamy. Rewelacja, bardzo mi się podobało.
O
Nie dziwię się, że owacje są tak głośne, nie dziwię się, że wygrali, bo ich konkurentem łeb w łeb był Mans, ja mam nadzieję, że ja dobrze wymawiam, ten, który wygrał Eurowizję bodajże w dwa tysiące piętnastym roku, ten Hero, co śpiewał, miał takie ten...
Jezu. Mhm.
I on chciał właśnie powrócić z utworem Revolution. No a tu Bara, Bara z Bastu i w saunie pokonała.
I dobrze, i dobrze. To jest tak dobre, wiesz co, ja jestem w szoku. Jestem w szoku, bo to jest przede wszystkim świeże. Jest to To brzmi jak coś, co już znasz, to brzmi coś bardzo takiego...
Solo, solo. <laughs>
<laughs> Ja wiem, ale to, to brzmi, wiesz co, najlepiej nam się tańczy do piosenek, które się wydają bardzo takie znajome.
Znane.
Tak, a to po pierwsze jest świeże, a po drugie ma ten taką, taką cząstkę, że się wydaje, że znasz to od zawsze.
To by tak się oko zaświeciło, a ja przypominam, że Sky jest taką dziewicą eurowizyjną, więc on po raz pierwszy tak od podstaw, od zaplecza, od kuchni poznaje. No widzisz, ile cię ominęło przez tyle lat?
Ale co, że wcześniej też takie były dobre?
No, to jest taka kwintesencja Eurowizji.
To ja poproszę linki. Linki, linki, linki dla mnie, dziękuję.
<laughs> Dobrze, będziemy oglądać i już niedługo kolejna, e, kolejna reakcja na kolejne występy. A ja mam dla was bardzo ważną informację i zaproszenie.
<laughs> Czy ty im to powiesz?
Ja im to powiem z wielką przyjemnością.
Oh,
W Manchesterze odbędzie się największe eurowizyjne preparty.
ja myślałem, że to jest tajemnica.
Będzie festiwal, który będzie trwał od dziesiątego do trzynastego kwietnia i dwunastego kwietnia odbędzie się ogromny koncert, na którym pojawią się dotychczasowe, legendarne gwiazdy, które pojawiły się na scenie, jak i również tegoroczni reprezentanci. I uwaga, będzie polska delegacja. Po pierwsze, a to na końcu to miało być.
Będzie Justynka.
Po pierwsze, będzie Michał Szpak, czyli nasz reprezentant z dwa tysiące szesnastego roku, e, który wystąpił z piosenką Color of My Life i towarzyszy, towarzyszyć mu będzie kwartet smyczkowy Datesbury. E, Będzie nasza polska drag queen Saint Alexis Pitt.
Pozdrawiamy, bo wiem, że ogląda.
No i będzie królowa Polski eurowizyjna Justyna Steczkowska z Gają. My też tam będziemy. Fajnie, nie? Już nam zazdrościcie, bo my sobie tak.
No.
<laughs>
Jezu, już mamy stylizację wybrane, już tylko przebieramy nóżkami, odliczamy dni.
Wrzucimy wam w opisie albo w komentarzu przypiętym linka do wydarzenia.
Tak. I widzimy się.
Widzimy się w kwietniu i w następnym odcinku.
Ding dong. <laughs> Trzymajcie się, pa!
Cześć! Pa!
Usiądź z nami, pogadamy, co zostanie między nami. Podcast między nami. Usiądź z nami, pogadamy, co zostanie między nami. Podcast między nami.